Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na haul kosmetyczny z drogerii ezebra. Jakiś czas temu dostałam od tej drogerii propozycję, która polegała na tym, żebym wybrała sobie z ich asortymentu, z ich strony kosmetyki do testowania, kosmetyki, które mnie interesują, które chciałabym przetestować z Wami na kanale. Także oczywiście bardzo chętnie się zgodziłam, bardzo się cieszę, że dostałam taką propozycję, bo mój kanał polega właśnie na recenzjach, na testach kosmetycznych, no i stwierdziłam, że będzie to fajna okazja, żeby nagrać dla Was jakieś ciekawe treści. Większość kosmetyków, które wybrałam, są to produkty, których nigdy nie miałam, nie testowałam, więc będą to dla mnie nowości, ale niektóre z nich są to też nowości na rynku. Także zaraz zobaczycie, co będziemy niedługo razem testować. Wybrałam też produkty dla Was do świątecznego rozdania, które pod koniec listopada będzie u mnie na kanale. Nie będę zdradzać, które to są kosmetyki, pod koniec listopada wszystkiego się dowiecie, wrzucę film, ogłoszę rozdanie i wtedy powiem Wam, jaka jest zawartość paczki, którą będzie można wygrać. Także można powiedzieć, że rozdanie już niedługo na kanale, święta za moment, no tak naprawdę mamy koniec października, za chwilę listopad, przeleci grudzień, no i mamy nowy rok, więc po prostu czas leci jak szalony. Przejdźmy sobie do konkretów i do paczki od Ezebry. Mam tutaj naprawdę sporo kosmetyków. Wybrałam trochę pielęgnacji, trochę kolorówki. Chciałam, żeby to były różne kosmetyki z różnych kategorii, żeby właśnie przydały mi się na kanał, żeby mogła wrzucać dla Was jakieś fajne recenzje i fajne testy. Jeśli chodzi o kosmetyki, które Wam dzisiaj pokażę, większość z nich była w promocji w momencie, kiedy ja robiłam sobie tą paczkę, kiedy wybierałam te produkty. Ale tak naprawdę cały czas w drogerii ezebra są jakieś promocje, są nowe, większe lub mniejsze rabaty. Są też fajne akcje, gdzie mamy do konkretnych produktów jakieś dodatkowe darmowe gratisy albo gratisy za 1 grosz. Więc to też jest super. I tak naprawdę poza promocjami, poza rabatami w drogerii ezebra mamy też fajne ceny regularne. Porównując ceny kosmetyków takich droższych, makijażowych marek drogeryjnych, które są dostępne na przykład w Rossmannie, typu Max Factor, Bourjois czy L'Oreal, to w drogerii ezebra możemy te kosmetyki kupić za pół ceny, biorąc pod uwagę ceny w Rossmannie. I jeśli chodzi o Ezebrę, warto wspomnieć, że mamy naprawdę ogromny asortyment. Mnóstwo pielęgnacji, włosy, ciało, twarz, mnóstwo kolorówki. Mamy też fajne akcesoria, mamy kosmetyki dla mężczyzn i są tam i drogeryjne kosmetyki, i troszeczkę droższe marki. Jest dużo perfum, są rzeczy do domu, są rzeczy dla dzieci, więc naprawdę myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No i warto sobie zajrzeć do tej drogerii, zobaczyć, co ciekawego jest. Linki do kosmetyków, które Wam dzisiaj pokażę, będą w opisie pod filmem. Nie będę Wam w międzyczasie mówić o cenach tych kosmetyków, dlatego że jak wspominałam, ezebra ma cały czas nowe promocje, no i na ten moment dany kosmetyk może być w takiej cenie, a za tydzień może być w innej cenie, w niższej lub na przykład w regularnej, bo była wcześniej promocja. Także linki będą w opisie, będzie też link do strony ezebra. Przechodzimy sobie do rzeczy i do kosmetyków, które wybrałam. W paczce dostałam też kilka próbek, a raczej kilkanaście próbek, więc myślę, że w rozdaniu też się z Wami tymi próbkami podzielę. I jeśli chodzi o kosmetyki, zaczniemy od kolorówki. Pierwszy produkt, który mnie bardzo mocno zainteresował, to jest nowy podkład od Catrice i jest to podkład Clean ID. Jest to produkt, który ma mieć dobry, czysty skład. Mamy tutaj aż 98% składników pochodzenia naturalnego i wydaje mi się, że Catrice wcześniej nie miało takich fajnie składowo podkładów. To jest produkt bez silikonów, bez mikroplastiku, bez parabenów, ma być niekomedogenny. 30 ml, ja wybrałam sobie kolor 004 Light Almond. Wydaje mi się, że on będzie najfajniejszy dla mnie, jeśli chodzi o kolory dostępne w Polsce, bo niestety u nas w kraju ta kolorystyka jest bardzo mocno okrojona, za granicą mamy powiedzmy 20 kolorów tego podkładu, a u nas jest chyba 3 czy 4. Także zobaczymy, jak on mi się sprawdzi. Jestem bardzo, bardzo ciekawa tego podkładu, więc myślę, że niedługo zrobię dla Was test. Kolejny produkt jest również z marki Catrice i to jest produkt polecany bardzo mocno i na YouTubie, i na Instagramie, i ogólnie w świecie beauty. Jest to klej do sztucznych rzęs i kilka osób porównywało go do kleju Duo, także jestem bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o sztuczne rzęsy, rzadko noszę, ale lubię na takie większe wyjścia faktycznie wzmocnić sobie efekt makijażu rzęsami i wtedy nakładam na kanale bardzo, bardzo rzadko, ale raz na jakiś czas, jak gdzieś wychodzę, faktycznie sięgam po sztuczne rzęsy. I testowałam do tej pory tylko klej do rzęs z Duo, miałam kilka różnych rodzajów i on mi się fajnie sprawdzał, ale ten klej jest dużo tańszy, kosztuje chyba na Ezebrze około 12-13 zł, więc myślę, że jeżeli ten klej się sprawdzi, to może być faktycznie fajnym drogeryjnym zamiennikiem kleju Duo. Więc zobaczymy, na pewno go przetestuję na kanale, mamy tutaj pojemność 5 ml. Jak klej, to oczywiście sztuczne rzęsy i wybrałam sobie dwa modele z dwóch różnych marek. Pierwsze rzęsy są to Ardelki i tutaj mamy serię Naked Lashes. Byłam bardzo ciekawa tych rzęs, dlatego że nie miałam nigdy nic z tej serii. Jeśli chodzi o moją przygodę z Ardelkami, to tylko Wispies, Demi Wispies i tak w kółko. Jak Maxineczka poleciła Demi Wispies, to ja kupowałam takie, wiecie, wielopaki i cały czas tylko używałam tych samych rzęs. I nie ukrywam, bardzo je lubiłam, one mi się faktycznie sprawdzały. Jakiś czas temu troszeczkę zdradziłam Ardelki i kupiłam sobie rzęsy Pierre René we współpracy z Amelią Szczepaniak, dwa modele. I jeżeli gdzieś wychodzę, to właśnie nakładam rzęsy z Pierre René. A jeśli chodzi o te rzęsy Naked Lashes, pomyślałam sobie, że to będzie fajna opcja do filmów, żeby po prostu raz na jakiś czas też przykleić z Wami sztuczne rzęsy. Więc tutaj mam numerek 426, będę testować. I wzięłam sobie drugie rzęsy z marki Clavier. Nigdy nic od nich nie miałam, jeśli chodzi o rzęsy. Miałam chyba kiedyś jakieś akcesoria. Są to rzęsy z serii Strip Me Lashes i ja mam wersję Natural Beauty, czyli bardzo, bardzo delikatne, ale naprawdę przepiękne. One są takie troszeczkę robione na skos. Mają gruby pasek, co mi się nie do końca podoba, bo ja lubię rzęsy na przezroczystym pasku, ale myślę, że one naprawdę mogą ładnie wyglądać na oku, mogą być takie tylko delikatnie zauważalne, co będzie fajnie wyglądało właśnie w makijażach dziennych. Więc te rzęsy myślę, że niedługo przetestuję z Wami na kanale. Kolejny produkt z makijażu to jest coś z marki Bourjois i tego nie widziałam wcześniej ani w innej drogerii internetowej, ani w drogerii stacjonarnie. Jest to Lip Transformer i ma być to produkt, który nakładamy jako top coat i ma spowodować to, że kremowa pomadka stanie się matowa. Widziałam kiedyś coś takiego z marki Smashbox, ale kojarzy mi się, że ten produkt kosztował coś koło 100 zł, więc troszkę lekka przesada jak za coś takiego, jak za taki, wiecie, top coat na produkty do ust. A to kosztowało chyba 7 albo 8 zł, więc myślę, że naprawdę tania sprawa. Jeżeli chcecie coś takiego przetestować, no na Ezebrze coś takiego macie. I jak wspominałam, jest to marka Bourjois.
Kolejny produkt to jest coś, czego jestem bardzo, bardzo ciekawa i to jest produkt z serii Akcesoria. Mamy tutaj gąbeczkę od Veoli Botanica Blend the Perfection. Ta gąbeczka kosztuje w cenie regularnej w wielu miejscach 29 zł, bo nie tylko na Ezebrze ją widziałam i kilka razy się zastanawiałam, czy jej nie kupić i nie przetestować, bo moim zdaniem ta cena jest dosyć przystępna. Jeżeli ta gąbka będzie fajna, to naprawdę warto te 3 dyszki wydać. No i powiem Wam, że ona się zapowiada naprawdę bardzo fajnie. Gąbeczka jest bardzo przyjemna na sucho, więc myślę, że na mokro będzie w ogóle super mięciusia. Mamy tutaj tłoczenie Veoli Botanica, taki wiecie, mały dodatek. Jakby co, jeżeli mamy sporo gąbeczek, no to będzie wiadomo, że to jest konkretna ta z Veoli. I jeśli chodzi o jej wykończenie, ona jest taka, powiedziałabym, troszeczkę welurowa. Mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze. Ona nie jest taka stuprocentowo gładka, nie jest porowata, co jest fajne, więc podkład czy korektor nie będzie wchodził do środka tej gąbki, ona po prostu nie będzie zjadała dużo produktu. Jak widzicie, daję Wam w tym filmie też taki mały spoiler, jeśli chodzi o najbliższe testy, o najbliższe filmy. No i test gąbeczki z Veoli oczywiście będzie na kanale. Nie będę jej testować samodzielnie, wiadomo, ale myślę, że z innymi nowościami przetestujemy tą gąbeczkę i zobaczymy, czy jest fajna, czy nie fajna. Ostatni produkt makijażowy, ale powiedziałam, że to jest już połączenie makijażu i pielęgnacji. To jest krem z marki Fluff. Jest to krem z SPF 50, który ma ujednolicać nam dodatkowo koloryt skóry. I przeczytam Wam, co jest napisane na opakowaniu, bo sama jestem niesamowicie ciekawa. Krem z filtrem SPF wyrównujący koloryt skóry. Fotostabilny i wodoodporny krem z filtrem zapewnia skórze skuteczną ochronę przed promieniowaniem UV. Zawarte mikrokapsułki podczas aplikacji wyrównują koloryt skóry, a kompleks złożony z 4 form kwasu hialuronowego wraz z olejami z pestek winogron, pasiflory i słodkich migdałów intensywnie nawilża, odżywia oraz regeneruje cerę. Nad tym produktem też się zastanawiałam, chciałam go z Wami przetestować, także jest ku temu okazja, będzie na pewno test tego kremu, zobaczymy, czy to jest taki typowy krem BB, czy może taki delikatniejszy krem CC, który tylko gdzieś tam delikatnie nam wyrówna ten koloryt, czy może jakieś krycie to będzie miało. Zobaczymy, przetestujemy. Pozostając jeszcze na chwilę w temacie marki Fluff, wybrałam sobie do przetestowania ich nowy peeling. Jest to peeling do twarzy Lemoniada. Mamy tutaj kwasy AHA, ma być to produkt rozświetlający. Jestem niesamowicie ciekawa, jak to pachnie, więc od razu test na żywo i sprawdźmy, czy faktycznie będzie tutaj zapach lemoniady. Oj, powiem Wam, bardzo fajnie pachnie, bardzo orzeźwiająco. No dosłownie jak taka słodka, cytrynowa lemoniada z cukrem. To jest produkt chyba enzymatyczny, no ma kwasy, także jest enzymatyczny, ale ma też delikatne drobinki. Czy mamy tutaj informacje na ten temat? Jest to peeling do twarzy o zapachu ożywiającej lemoniady, połączenie peelingu kwasowego i mechanicznego w jednym, tak. Więc on ma drobineczki, ale bardzo, bardzo delikatne, wyczuwalne, jak tak mocniej naciskam, mocniej pocieram.
Ale przy pierwszym dotyku w ogóle nie było ich czuć. Więc myślę, że to będzie fajna opcja. Jeżeli nie lubicie peelingu mechanicznego, to ja bym ten peeling potraktowała jako enzymatyczny. Będę na pewno niedługo testować, dam Wam znać, co na jego temat sądzę. No pachnie obłędnie. Jak taka cytrynowa lemoniada. Coś fajnego na lato, coś orzeźwiającego, ale myślę, że w okresie zimowym, żeby troszkę to lato przywołać, też się fajnie sprawdzi. Kolejny kosmetyk to marka Lirene i jedna z moich ulubionych serii, jeśli chodzi o tą markę. Jest to seria samoopalająca. Polecałam Wam z tej serii i piankę brązującą, i taki rozświetlający balsam, który w ogóle wygląda jak milion dolarów. Gdybym zobaczyła u kogoś na skórze ten produkt, to w życiu bym nie powiedziała, że on kosztuje kilkanaście złotych, także rewelacja. Tym razem wzięłam sobie coś do twarzy. Jest to samoopalający żel z organiczną wodą kokosową, 94% składników pochodzenia naturalnego. Jest tutaj 75 ml pojemności i jeśli chodzi o ten produkt, jest on dedykowany do każdej karnacji. Myślę, że w najbliższym czasie zobaczycie u mnie na kanale, jakie efekty na skórze daje ten produkt, bo mam zamiar go na dniach przetestować, jestem bardzo, bardzo ciekawa. No i przekonamy się, jak on będzie wyglądał, czy będzie to ładna opalenizna, czy może to będzie zbyt intensywne. Ja będę nakładać to delikatnie. Mamy napisane, że na godzinę, ale myślę, że na początek warto nałożyć na te pół godziny 40 minut, żeby po prostu nie przesadzić, a przy kolejnej aplikacji już nałożyć na dłużej. Więc zobaczymy, no liczę, że to będzie naprawdę coś fajnego. Kolejny kosmetyk to pielęgnacja ciała i tutaj mamy peeling z marki Perfecta. Powiem Wam, że jak zobaczyłam w opakowaniu ten produkt, to on zrobił na mnie niesamowite wrażenie, bo mamy tutaj mnóstwo złotych drobinek. Mam tutaj wersję peanut butter, czyli ma być to produkt o zapachu masła orzechowego. No powiem Wam, już sobie myślę, jak to będzie przepięknie pachniało. Mam kilka peelingów, muszę je wykończyć, więc ten chwilę poczeka, ale jak już go otworzę, to pewnie będę chciała go zjeść. Jest to cukrowy peeling do ciała, ekstra rozświetlający, także może być to fajna opcja na większe wyjścia. Może te drobinki delikatnie po nałożeniu peelingu i po zmyciu na skórze zostaną. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj jest 300 gramów, więc ogromna pojemność. Myślę, że to jest naprawdę fajny, ciekawy produkt. Dwa kremy do rąk od marki Bielenda, są to nowości. Mamy tutaj nową serię Star Dream i są to rozświetlające kremy maski. Mamy wersję regenerującą do skóry suchej i bardzo suchej oraz odżywczą do skóry suchej. I te produkty zawierają księżycowy pył, tutaj mamy różowy kwarc, tutaj mamy ametyst. Także jak widzicie, fajne opakowania, coś fajnego, cieszącego oko na toaletce, no ale głównym zadaniem kremów do rąk ma być regeneracja, odżywienie, nawilżanie, no i mam nadzieję, że te kremy będą to robić. Coś do włosów, co ja bardzo lubię, czyli szampon Batiste, ale mamy tutaj jakąś nową wersję i ja wcześniej tej wersji nie widziałam. I znowu, czy w drogeriach internetowych, czy stacjonarnie w Rossmannie, czy w Naturze, nie widziałam takiego szamponu. Jest to wersja do włosów blond, mamy też dostępną wersję do włosów brązowych, do włosów ciemnych i do włosów bardzo ciemnych. I jeśli chodzi o ten produkt, ma działać normalnie jak klasyczny Batiste, czyli ma nam odświeżać włosy, unosić je u nasady, ale dodatkowo ma mieć on też działanie troszeczkę koloryzujące, ma działać tak jak spray na odrosty i po prostu przy nasadzie włosów ma nam troszeczkę jakby wyrównywać kolor, pokrywać nam po prostu włosy, które nie są ufarbowane. Także zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało, zobaczymy, czy to jest fajne, czy nie fajne. No muszę powiedzieć, że jak zobaczyłam to na stronie ezebra, to byłam bardzo zainteresowana, no bo jak wspominałam, ja uwielbiam Batistę, kto mnie ogląda, na pewno o tym wie. Ostatnie produkty są to maseczki, uwielbiam maseczki w płachcie, więc nie mogłam sobie odmówić tego, żeby nie wybrać kilku rzeczy.
I jeśli chodzi o pierwszą, która mnie najbardziej interesuje, jest to maska brązująca. Marka Saint-Tropez, czyli marka, która specjalizuje się w kosmetykach samoopalających, brązujących. Mamy tutaj dwupak i z tego co pamiętam, to ten dwupak kosztował coś koło 9-10 zł. Naprawdę te maski były bardzo, bardzo tanie. Były też chyba pojedyncze maseczki po 6 albo 7 zł, ale wydaje mi się, że były wyprzedane. Także wzięłam sobie ten dwupak. Jestem bardzo ciekawa tych produktów, jestem bardzo ciekawa, jaki będzie efekt na skórze, jak to się sprawdzi. Ma być to maska nawilżająca, ma być to maska taka właśnie delikatnie brązująca, ale też rozświetlająca. Trzy sposoby jakby trzymania tej maski na skórze. 5 minut light effect, 10 minut medium effect, 15 minut dark effect. Myślę, że jeżeli to się sprawdzi, jeżeli to będzie ok i efekt będzie naprawdę ładny, to to może być fajna alternatywa czy dla pianek, czy dla żeli do twarzy, bo wiadomo, na ciele jest łatwiej rozłożyć samoopalacz rękawicą, na twarzy jest już trudniej, poza tym na twarzy no bardziej widać jakieś tam niedociągnięcia. Maska może faktycznie spowodować równomierne nałożenie opalenizny. Z drugiej strony to jest też troszkę ryzyko, bo podejrzewam, że efekt tej maski utrzyma się kilka dni na skórze, a jeżeli ten efekt będzie na przykład za mocny, albo nie do końca taki, jaki byśmy chcieli, no to nie do końca będziemy zadowoleni, więc będę królikiem doświadczalnym, będę testować i zobaczymy, czy jest to fajne, warte uwagi. Maseczki pielęgnacyjne, coś z Garniera, tą maseczkę akurat miałam i jest to maska Skin Naturals. Jest to wersja z witaminą C, mamy tutaj oddzielnie płachtę, oddzielnie tą esencję, to serum i powiem Wam, że jak używałam tych masek, bo miałam kilka różnych wersji, ta z witaminą C sprawdziła mi się najlepiej, to to serum starczało mi na kilka ładnych użyć, poza tym, że nasączałam płachtę właśnie tym produktem, więc naprawdę spoko opcja. Kolejne maski to są nowości z Bielendy, na które ostatnio polowałam w Hebe i niestety były wyprzedane. Maska Prosecco Bubble Mask, czyli bąbelkująca maska. Mamy tutaj mango, papaję oraz zieloną herbatę. Jak coś dostępne w ezebra. Mamy tutaj jeszcze maseczkę Chameleon Magic i to jest maska 2 w 1 plus peeling. Ma ona zmieniać kolor, kwas polimlekowy, kompleksy witamin B3, C plus E. Ostatnia maska to już jest produkt do włosów, wygładzająca maska Monoi, odbudowa keratynowa. I mamy tutaj olejek Monoi, keratynę oraz olej makadamia. Maska jest w formie czepka, także nakładamy sobie ten czepek na określoną ilość czasu. Mamy tutaj 15-20 minut, a potem spłukujemy letnią wodą. I jeśli chodzi o efekty, włosy aksamitne i miękkie w dotyku, wygładzona i uszczelniona powierzchnia skóry, włosy zdyscyplinowane i elastyczne. Znowu myślę, że to jest fajna opcja raz na jakiś czas, na jakieś większe wyjścia przed imprezą. Marka Elbiotica i cena tej maski to było chyba coś koło kilku złotych, więc naprawdę spoko cena jak za taki produkt, bo widziałam w Rossmannie kilka razy takie maski w formie właśnie takich turbanów czy czepków i one kosztowały po kilkanaście złotych. No a tutaj mamy naprawdę spoko cenę. Ostatni produkt to jest coś dla mojego męża. Stwierdziłam, że jak mogę sobie wybrać kilka kosmetyków, to wezmę też coś dla niego, żeby miał taką fajną, miłą niespodziankę, fajny prezent.
Jak wspominałam, drogeria ezebra ma naprawdę duży asortyment, jeśli chodzi o kosmetyki dla mężczyzn. Wybrałam mu zestaw z Axe, jak widzicie, już ten zestaw otworzył, dobrał się do tego zestawu. Jak przyszła paczka, to razem ją otwieraliśmy, chciał mi już to zabrać, ale stwierdziłam nie, ja muszę jeszcze to pokazać na filmie, bo może ktoś będzie ciekawy, może ktoś będzie zainteresowany kupieniem takiego zestawu męskiego. Jeśli chodzi o takie zestawy, na Ezebrze można kupić w naprawdę przystępnych cenach, także wiecie, no niedługo zbliżają się Mikołajki, zbliżają się święta, nie oszukujmy się, jest już koniec października, także warto zastanawiać się już po troszeczku nad prezentami. No i takie zestawy możecie kupić za około 20-30 zł, więc myślę, że naprawdę spoko. I co do tego zestawu, w składzie mamy dezodorant, ważne, że nie antyperspirant, bo mój mąż nie lubi antyperspirantów. Ma troszeczkę bzika na punkcie tego, że takie produkty powiększają dziurę ozonową, no i nie są fajne dla planety, także dezodorant. Jest to dezodorant Body Spray, 48 godzin ochrony i jest to wersja zapachowa Ice Chill. Mamy tutaj mrożoną miętę oraz cytrynę, także myślę, że będzie to coś odświeżającego. Drugi produkt z tego zestawu to woda po goleniu. Wzięłam pod uwagę to, że mój mąż codziennie się musi golić, taką ma pracę. Czasem na to narzeka, no ale wiecie, no praca jak praca. Nie narzeka na pracę, tylko na to, że się musi golić. No i tutaj mamy 100 ml pojemności, szklana, ciężka butelka, fajnie to wszystko wygląda. Mamy tutaj jeszcze dodatkowo gumę zabezpieczającą, więc jak przechylimy tą buteleczkę, jak mężczyzna przechyli tą buteleczkę, to mu się za dużo też produktu nie wyleje, więc fajnie się ten produkt dozuje. Jeśli chodzi o zapach, to powiem Wam, że bardzo męski. Spodziewałam się, że będzie taki bardziej orzeźwiający, taki mocno cytrynowy. Przebija cytryna, faktycznie czuć miętę, ale jest to taki zapach no, męskich perfum, męskich, letnich, orzeźwiających perfum. Więc jak coś, bardzo fajny zapach, bardzo fajny zestaw. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film, o haul kosmetyczny z drogerii ezebra. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie drogerię ezebra, czy robicie tam zakupy, a może kupujecie tam konkretne produkty, może lubicie po prostu jakieś konkretne kosmetyki, które znajdziecie tam w przystępnych cenach. Jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszej opinii. I o mnie chodzi, ja znam drogerię ezebra od lat, nie raz, nie dwa robiłam na ich stronie zakupy i byłam zazwyczaj zadowolona. Nie było tak, że coś tam było wylane, że coś było źle zapakowane, albo że czekało się nie wiadomo ile dni na przesyłkę. Także wszystko było ok. Jeżeli chcecie kupić coś na Ezebrze, jeżeli się zastanawiacie nad zakupami w tej drogerii, to ja serdecznie polecam. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!